Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był wyjątkowy i możemy się Wam przyznać, że był bardzo udany. Działo się naprawdę sporo. I to nie żart. Trzydziestolecie Sfinksa świętowaliśmy wspólnie z Wami, organizując konkursy na Facebooku i Instagramie. Nie zapomnieliśmy jednak także o zespołach z naszych restauracji. W konkursie Zorientowani na Sfinksa odkryliśmy kulinarne talenty i dziś wspólnie z nimi tworzymy kolejne sezonowe odsłony menu, bo najlepsze pomysły, no cóż, rodzą się tam, gdzie pachnie najlepiej. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawiliśmy się w nowych miastach i miejscach, byście mieli do nas jeszcze bliżej. Nowe restauracje Sfinks powstały w Lubinie, Jarocinie, Grudziądzu, Katowicach i Starogardzie Gdańskim. Byliście w którymś z nich? Jak wrażenia? Zmiany widać nie tylko na mapie. Dotychczasowy Sfinks w Gdyni przeszedł metamorfozę, nowy wystrój, nowe standardy i zupełnie nowa energia. Nowoczesny design z orientalnymi motywami. Było intensywnie, kolorowo i smacznie na talerzach. Menu sezonowe w czterech odsłonach. Z serem, szparagami, kurkami i grzybami. Po raz kolejny cieszyło się waszym ogromnym zainteresowaniem. Dlatego nie poprzestajemy na laurach, bo w Sfinksie lubimy mieszać, próbować i zaskakiwać. To był rok pełen pracy, nowych wyzwań, emocji, rozwoju i satysfakcji. Dziękujemy zespołom ze wszystkich restauracji za zaangażowanie, pasję, pomysłowość i energię. To wy tworzycie Sfinksa każdego dnia. I ogromne podziękowania dla was, drodzy goście, za to, że jesteście, smakujecie, wracacie, polecacie, dzielicie się opiniami, a nawet podsuwacie genialne pomysły. Ciąg dalszy? Już powstaje i będzie jeszcze smaczniej. Do zobaczenia w Sfinksie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.